Cześć, merhaba, tutaj Blanka z kanału Pod Tureckim Słońcem. Kochani, z tyłu widzicie Blue Star. Wczoraj do tego hotelu przyjechał mój przyjaciel Mariusz. Te osoby, które już są nieco dłużej na moim kanale, to pewnie kojarzą Mariusza z poprzednich vlogów. Rok temu po raz pierwszy zabrałam Mariusza do tureckiej łaźni i na moim kanale znajduje się filmik, gdzie pokazywaliśmy Wam poszczególne etapy hamamu, gdzie odpowiadałam na najczęściej pojawiające się pytania, także jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, to odsyłam tutaj do tego vloga. I w związku z tym, że Mariusz był zachwycony hamamem, bardzo mu się podobało, to w tym roku postanowiliśmy to powtórzyć, aczkolwiek wybieramy się do całkiem innego hamamu, który znajduje się w Marinie i który ma przepiękny widok. Także zapraszam do oglądania. Jak wykupujecie hamam z biura podróży, na przykład Alanya Online, to oczywiście transfer macie w cenie. My przyjechaliśmy samochodem, dlatego że nam będzie łatwiej. I tak wygląda wejście. Jesteśmy w przepięknej okolicy. Ostatnio pokazywałam Wam tureckie wesele, które odbywało się właśnie w Marinie. Tak się dzisiaj bawimy. <laughs> Nie mam za bardzo możliwości tutaj nagrywania, bo dzisiaj jest bardzo dużo ludzi. No wiadomo, że nie każdy sobie życzy, żeby później być na filmiku na YouTube. Także my teraz odpoczywamy. Jesteśmy po saunie suchej, czyli tej takiej mocno gorącej, saunie parowej. Byliśmy w jacuzzi, zrobiono nam również peeling i masaż pianą, a później czeka nas oczywiście masaż olejkami. I jeszcze jedną rzecz chciałam dopowiedzieć, dlatego że pod moim filmem na temat hamamu pojawiły się komentarze, że nie zawsze w hamamie pytają kobiet, czy Kto ma je masować, czy kobieta, czy mężczyzna. I teraz miałam taką sytuację, że w przypadku peelingu pan mi powiedział, że nie ma dostępnych pań i czy mi nie będzie przeszkadzać, jeżeli peeling wykona po prostu mężczyzna. No, dla mnie to nie ma jakiegoś większego znaczenia, także oczywiście wyraziłam na to zgodę. My już jesteśmy po hamamie. Powiem Wam, że było rewelacyjnie. Naprawdę jest to tak przyjemny zabieg, muzyka bardzo wyciszająca, uspokajająca, szum wody, śpiew ptaków. Akurat trafiłam, byliśmy w pokoju dla par, <laughs> nie wiem, czy zauważyłeś, mieliśmy razem masaż. Akurat była pani i był pan masujący, ale jakoś tak się zamieniliśmy, że mnie masował pan i powiem, że jestem bardzo zadowolona z tego masażu, który mi wykonał. Był bardzo profesjonalny, nie był zbyt mocny, dlatego że ja lubię takie delikatniejsze masaże. Wszystko po prostu było idealne, także jesteśmy bardzo zadowoleni i dla mnie to jest coś, co Wam naprawdę polecam z całego serca, jak będziecie w Turcji, żeby chociaż raz spróbować pójść i zobaczyć, jak to wygląda, dlatego że dla mnie to jest dobro narodowe Turcji, jedno z wielu. <laughs> Dobra, a teraz lecimy na chwilę do domu, zostawimy swoje rzeczy, zostawimy mokre stroje kąpielowe i będziemy kierować się do restauracji z kebabem. Pytajcie mnie o to, gdzie zjeść najlepszego kebaba, jak przyjeżdżacie do Alanyi. I teraz wybieramy się do miejsca polecanego przez mojego męża, ale zaznaczę, że dawno tam nie byliśmy, także mam nadzieję, że się nic nie zmieniło na niekorzyść. Także idziemy do restauracji LEZZET. Tak wygląda. Później Wam powiem, gdzie jest zlokalizowana restauracja, albo w komentarzu podeślę Wam link. Zobaczcie, <laughs> jakie pyszności. Wchodząc do restauracji możecie od razu zobaczyć kawałki mięsa i możecie wybrać, na co macie ochotę. O tyle fajnie jest tutaj napisane po turecku, na przykład köfte i meatballs po angielsku, a także po rosyjsku. I na przykład tutaj widzicie cenę 420 lir. Tutaj co mamy? Adana kebab, kebab, który jest taki bardziej przyprawiony, ostrzejszy. My akurat z Mariuszem wzięliśmy tę łagodniejszą wersję, czyli Urfa kebab. Tutaj macie na przykład skrzydełka z kurczaka, tutaj z grilla, grillowany kurczak, pirzola, czyli kawałki z kością, shish, czyli na takich szpikulcach, patlıcan, czyli z bakłażanem, miks Wątróbka. No nie wszystko tutaj będę potrafiła Wam powiedzieć. O, na przykład tutaj są żeberka. Także całe mięso macie pokazane. Możecie zobaczyć, jak to wygląda i możecie wybrać, co chcecie zjeść. Jeżeli zamawiacie köftę, to cena 420 lir jest za porcję i macie 5 takich malutkich kotlecików a la mielone. Słuchajcie, jakie to są zapachy. O, i tam chyba właśnie są köfte, mam wrażenie. Pomidorki grillowane. Bardzo popularna restauracja. Przyszły nasze przystawki. To jest na pewno marchewka połączona z jogurtem, tak mi się wydaje. Tutaj mamy ezmę, czyli bardzo cienko pokrojone pomidorki. Czasami jest to dosyć ostre, dlatego warto spróbować, czy odpowiada Wam smak i dopiero wówczas jeść więcej. Pomidory, papryka i oczywiście sałatka. Tutaj pan nam przed chwilą polał nar sosu, czyli tym takim sosem z granatu i oczywiście cytryna, żeby dodać smaku. I co tutaj mamy w takiej sałatce? Ogórki, pomidory, natka pietruszki i z tego co widzę, to na pewno jest cebula, ale taka delikatniejsza cebulka. Tutaj chłopaki są naprawdę znawcami, jeżeli chodzi o doprawianie, czyli sól,
Önce tuz, sonra limon.
najpierw sól, a później cytryna. Neden? Önce tuz.
Çünkü tuz eriyor ve her yere gidiyor.
A, okej, dobra. Zapytałam, dlaczego chłopaki tutaj powiedzieli, że najpierw sól, no bo powiedzieli, że się później rozpuszcza w tym całym soku z cytryny i dlatego pokrywa całą, no wszędzie możecie znaleźć, jest równomiernie rozłożona. Tutaj mamy adanę, czyli tak jak wam powiedziałam, tak bardziej przyprawione, czasami jest mocno ostre. Kuzu shish, evet, czyli na takich tych szaszłyczkach można powiedzieć kawałki mięsa jagnięcego. Tutaj chłopaki zamówili açık ayran, otwarty <laughs> ayran tak zwany. Tutaj znowu mamy jagnięcinę, a my z Mariuszem wzięliśmy, miała być urfa, ale wydaje mi się, że to jest Adana, tylko że mniej pikantna. Mam przynajmniej taką nadzieję. Wygląda bardzo dobrze i my wzięliśmy sobie zamknięty kapalı ayran. Także zabieramy się do jedzenia. Bardzo fajną rzeczą w Turcji jest to, że mamy na stołach wykałaczki i właśnie jak zjemy jakieś mięso, jakieś dania mięsne, to po prostu można sobie taką wykałaczkę wziąć, skorzystać. To jest bardzo fajna rzecz. <laughs> Pamiętam, że jak Umit po raz pierwszy przyjechał do Polski, to bardzo mu tego brakowało na stołach. A na górze mamy raky, anyżówkę, Tekirdağ i Yeni Rakı. Mamy rachunek i teraz tak. Adana kebab 420, nasze urfy też po 420 lir. Wzięliśmy taką podwójną sałatę 180 lir, dużą wodę mieliśmy 40 lir, ayran po 50 lir, nieważne czy to był aczyk czy kapalı. I coś, co było najdroższe, czyli kuzu shish, jagnięcina na szaszłyku 1820, czyli łącznie wyszło 2750 lir za 4 osoby. Że Wam mniej więcej, gdzie się znajduje restauracja. Tutaj jest Lezzet, widzicie? To jest ta restauracja. I <clears throat> wyszliśmy z niej. Będziemy się kierować w lewo na skrzyżowaniu. Merhaba! Idziemy kawałek. Tutaj mamy bardzo dobre kunefe. Jakbyście chcieli spróbować, to polecam. I przed nami ten budynek, o, tam znajduje się biuro Alanya Online. Tutaj mamy piekarnię, wejście do biura Alanya Online i tam jest główna ulica, ulica Ataturka. I po lewej stronie <clears throat> jest jedyny aquapark tutaj w Alanyi, także dosyć łatwo jest zlokalizować to miejsce. Jeżeli wpiszecie aquapark w Alanyi, to tak naprawdę trzeba skręcić tylko w tą uliczkę, iść prosto, a potem skręcić w prawo. Za chwilę pokażę Wam, jak to wygląda z tej drugiej strony. Kale Market, Alanya Online. Idziecie prosto uliczką I później naprzeciwko Kunefe skręcacie w prawo i tam jest Lezzet. Jedna z najlepszych restauracji, jeżeli chcecie spróbować tureckiego kebaba. Mariusz, jak Ci smakowało?
Przepyszne jedzenie, polecam wszystkim, bardzo dobre.
Ja też zgadzam się, naprawdę dawno już nie byliśmy w tym miejscu i w ogóle obiecałam Wam nowe filmiki, jeżeli chodzi o restaurację w Alanyi, ale powiem Wam szczerze, że nawet jak chodzimy, to jakoś nie bardzo mam ochotę nagrywać. Ale dzisiaj no też było to dosyć chaotyczne, tym bardziej, że Furkan i Umi do nas dołączyli, także troszeczkę tak nakręcałam to wszystko szybko. Ale jedzenie było naprawdę smaczne, było dobre, było dobrze doprawione, nie było tak pikantne i ceny, jeżeli chodzi o Urfę, o Adanę, też uważam, że no nie jest źle, 420 lir. Jeżeli chodzi o jagnięcinę, <laughs> to nieco więcej.
No, drożej, dużo drożej.
<laughs> Także wiadomo, wszystko zależy, wasz rachunek będzie zależał od tego, na co się zdecydujecie i co zamówicie. Także kochani, dziękuję. My lecimy na plażę chyba. Także nie wiem, czy będę jeszcze dzisiejszy dzień dla was nagrywać. Jeżeli nie, to w razie czego się pożegnam. Buziaki, pa pa!
Do zobaczenia.